Hejka widzowie, dzisiaj y, ogólnie y, update w Brookhaven. Ym, chciałam to zrobić jako pierwsza. Ym, nie wiem, czy Bella już wrzu- to wrzuciła, ale tak. Ym, są drobne poprawki błędów. Ym, I propsy sz- najszczególniej się chyba zmieniły. Tutaj już sobie troszeczkę przeglądałam. Y, I tutaj ogólnie mamy mieszanki. Y, Mamy mieszanki, tutaj mamy roślinki, jakieś takie palenistka. Tutaj mamy takie bardziej... Ojeju, przepraszam was. <laughs> Takie bardziej paleniska. Tutaj mamy te domki. Boże święty. Przepraszam, ja gram na, tab- na laptopie, a nagrywam na, table- na tablecie. Mm, no i tak. Tutaj nowe łóżka są. I jeszcze tak też dokładnie tego nie sprawdzałam wszystkiego. Ale widziałam no, różnicę. Y, Nie widziałam, czy domki są jakieś nowe. Więc idziemy to sprawdzić. Mm, nie wiem. Raczej tu... Nie, nie ma raczej nowych domków. A ja sobie zespałnię ten. Podoba mi się. <clears throat> No, że się zmieniło też liczba. Ile możemy tego postawić. I teraz możemy sobie... Nie wnikajcie, co ja tu stawiam, po prostu cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Nie, dziesięć, dziesięć, dziesięć max. Niezły labirynt. <laughs> I tutaj ogólnie też jak klikniemy, to mamy strzałeczkę do powrotu. I teraz też zamiast tak czasami jak podpisujemy swoje pokoje, jak bawimy się w rodzinę jakąś czy coś, to zamiast sobie robić najpierw to, potem macie to, a wy byście chcieli to. No to nie musicie już klikać tego zbocznika i nie musicie specjalnie ustawiać, ustawiać, to tylko możemy, tylko możemy sobie tego wybrać. A i ciekawe, czy, po, czy można stawiać na ulicy. Zobaczę. Bo tutaj jeszcze można.
Nie, tutaj już nie można. No bo takie znaki drogowe, takie o na przykład. No to powinno... Dobra, tutaj nie będą. Nie znam. Co to tam za wybuchy są? Czy ci ludzie, czy ci sąsiedzi nie mogą normalnie w pokoju żyć? Nie wiem. Nie wiem. Czemu on ma zieloną skórę? Dobra, nie wnikam. Żyję na dzielnicy. O Jezus Maria. Jezu, to jest tak trudne. Jestem na jakimś serwerze, gdzie jest, jest ten... Mm, I ogólnie mam dwustu znajomych w Robloxie, w Robloxie, więc mnie raczej nie dodacie. A podpalmy sobie dom, co tam? A. Nie pytać. Nie pytać po prostu. Nie pytać. Tam się pali. No to teraz gaśnica i bierzemy. I tego. Fajnie jakby jeszcze tutaj od, uporządkowali te, te, te ogólne narzędzia. Że tam jakieś bomby, pistolety, bo ja zawsze się gubię. Uwaga, tylko żeby się nie spalić. Wiem, że to tylko gra. No, no. Tutaj jeszcze łóżko, kurde, ale to wszystko teraz na wymianę. No poza takimi... O Jezus Maria, prawie w ogień weszłam. Ale ładnie tutaj jakby jeszcze wrzucić. W tym domku mogłaby być jedna zmiana, najlepsza by była. Żeby do tego jeziorka były rybki, jakby się dało. Jakby się dało, to naprawdę twórcy Brookhaven bym była bardzo wdzięczna, jakbyście dodali tutaj rybki. A! Jeszcze góra mi się tu pali. Nie wiem, nie jestem przyzwyczajona, że jestem sama, że sama gaszę pożar. Czasami to nawet z innych domów przychodzili, żeby mi pomóc. O. A teraz sama to wszystko muszę ugasić. Nie wiem, ale ja... No Boże, ugaś się. Tutaj to szczególnie powinno się szybciej ugasić, bo to jest łazienka. A nie takie uparte jak osioł. O.
Nie teraz. Nie teraz. Dobra. I to w sumie tyle na dzisiaj. Nie wnikam. W to też nie wnikam. No i to tyle na dzisiaj. Mm. Boże święty. To tyle na dzisiaj. No i na razie. Pa, pa!